Czy wiesz, że dziewięćdziesiąt procent sukcesu inwestycyjnego to nie wybór konkretnych akcji, ale właściwa alokacja aktywów? Dzisiaj pokażę Ci, jak zbudować portfel, który będzie pracował dla Ciebie niezależnie od tego, co się dzieje na rynkach. Zanim zaczniemy, ważne ostrzeżenie. Wszystko, co usłyszysz w tym filmie, to wyłącznie informacje edukacyjne i nie stanowią porady inwestycyjnej. Każda decyzja inwestycyjna niesie ze sobą ryzyko straty, a wyniki z przeszłości nie gwarantują przyszłych zysków. Pamiętaj też, żebyś inwestował tylko te środki, na których stratę możesz sobie pozwolić. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, jestem entuzjastką, która dzieli się swoją wiedzą w celach edukacyjnych. Nazywam się Anna Bednarczyk i dzisiaj rozłożymy na czynniki pierwsze temat, który może całkowicie zmienić Twoje podejście do inwestowania. Budowanie prawdziwie zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego. Większość Polaków ma swoje inwestycje skupione w dwóch, trzech klasach aktywów, głównie lokaty, chociaż trudno to nazwać inwestycjami. Następnie akcje, czasami obligacje i nieruchomości i kryptowaluty. Czy jest to dywersyfikacja? Dzisiaj nauczysz się, jak rozproszyć ryzyko tak, żeby Twój portfel był odporny na różne scenariusze rynkowe. W ciągu tych kilku, kilkunastu minut dowiesz się, jakie klasy aktywów powinieneś mieć w swoim portfelu, jak praktycznie alokować środki w polskich realiach, kiedy i jak robić rebalancing, jak optymalizować podatki i dostaniesz konkretne przykłady portfeli dla różnych profili inwestorów. Zostań do końca, bo na końcu podzielę się szablonem do śledzenia swojego portfela, który możesz pobrać za darmo. Dlaczego dywersyfikacja jest kluczowa? Zacznijmy od podstaw. Dywersyfikacja to nie tylko nie wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka. To strategiczne rozłożenie ryzyka tak, żeby różne części Twojego portfela reagowały różnie na te same wydarzenia rynkowe. Weźmy przykład z marca dwa tysiące dwudziestego roku, gdy wybuchła pandemia.
Gdy wybuchła pandemia, akcje spadły o trzydzieści do czterdziestu procent, obligacje wzrosły, złoto poszybowało w górę, rejty spadały, ale nieruchomości fizyczne utrzymywały wartość. Surowce miały mieszane wyniki. Inwestor z portfelem tylko w akcjach stracił jedną trzecią kapitału. Inwestor ze zdywersyfikowanym portfelem mógł stracić tylko od pięciu do dziesięciu procent. Harry Markowitz, noblista z ekonomii, udowodnił matematycznie, że możesz zmniejszyć ryzyko bez zmniejszania zwrotów poprzez łączenie aktywów, które nie są ze sobą idealnie skorelowane. Wyobraź sobie to tak. Masz dwóch przyjaciół. Jeden jest w dobrym humorze, gdy pada deszcz, drugi, gdy świeci słońce. Spędzając czas z obydwoma, zawsze będziesz miał towarzystwo kogoś w dobrym nastroju, niezależnie od pogody. Teraz przejdźmy do konkretów. Jakie rodzaje przyjaciół powinieneś mieć w swoim inwestycyjnym towarzystwie? Aktywa tradycyjne, akcje, polskie akcje WIG dwadzieścia, WIG czterdzieści, WIG osiemdziesiąt, akcje rynków rozwiniętych S P pięćset, F T S E, Develop Europe, akcje rynków wschodzących M S C I Emerging Markets. Charakterystyka: wysokie potencjalne zwroty, wysoka zmienność, ochrona przed inflacją długoterminowo. Kolejne aktywo to obligacje. Obligacje skarbowe polskie, obligacje korporacyjne wysokiej jakości i wysokodochodowe, obligacje inflacyjne, czyli polskie obligacje indeksowane inflacją. Charakterystyka: niższe zwroty, ale też niższa zmienność i ochrona kapitału. Teraz przechodzimy do aktywów alternatywnych. Tu jest prawdziwa magia dywersyfikacji. Nieruchomości, rejty polskie i zagraniczne, fundusze nieruchomościowe, E T F-y nieruchomościowe, inwestycje bezpośrednie w nieruchomości, crowdfunding nieruchomościowy i udziały w nieruchomościach, na przykład na Lazurowym Wybrzeżu. Surowce, metale szlachetne takie jak złoto, srebro czy platyna, energia, ropa i gaz ziemny, produkty rolne, pszenica, kukurydza, soja, metale przemysłowe jak miedź czy aluminium. Alternatywne strategie, fundusze hedgingowe dostępne dla inwestorów kwalifikowanych, private equity poprzez fundusze, kryptowaluty, mały procent portfela, arbitraż walutowy, lasy i grunty rolne. Kluczem do zrozumienia, jak te aktywa reagują na różne scenariusze, jest ich korelacja. Inflacja rosnąca, surowce idą w górę, obligacje w dół, akcje mieszane, nieruchomości idą w górę. Recesja, obligacje idą w górę, akcje w dół, surowce w dół i nieruchomości w dół. Wzrost gospodarczy, akcje idą w górę, surowce w górę, obligacje w dół i nieruchomości w górę. Kryzys finansowy, obligacje skarbowe w górę, wszystko inne w dół, złoto w górę. Teraz, gdy już znamy składniki, czas na przepis. Jak praktycznie rozłożyć środki? Twoja idealna alokacja zależy od wieku i horyzontu czasowego, tolerancji na ryzyko, sytuacji finansowej, celów inwestycyjnych i dostępnego kapitału. Portfel konserwatywny na spokojny sen dla inwestorów pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć plus, niższa tolerancja ryzyka to czterdzieści procent obligacje, dwadzieścia procent obligacje skarbowe, piętnaście procent zagraniczne i pięć procent korporacyjne, dwadzieścia pięć procent akcje, piętnaście procent rynki rozwinięte i dziesięć procent rynek polski, piętnaście procent nieruchomości rejty, dziesięć procent surowce, głównie złoto, pięć procent środki pieniężne i pięć procent aktywa alternatywne. Oczekiwany zwrot siedem do dziewięciu procent rocznie, maksymalne obsunięcie kapitału, tak zwany drawdown, piętnaście do dwudziestu procent. Portfel zrównoważony, tak zwany złoty środek, dla inwestorów od trzydziestu do pięćdziesięciu pięciu lat, średnia tolerancja ryzyka. trzydzieści procent obligacje, piętnaście procent polskie, dziesięć procent zagraniczne i pięć procent korporacyjne, czterdzieści procent akcje, dwadzieścia procent rynki rozwinięte, dziesięć procent rynek polski i dziesięć procent rynki wschodzące, piętnaście procent nieruchomości, dziesięć procent surowce i pięć procent aktywa alternatywne, krypto, private equity, arbitraż walutowy.
Oczekiwany zwrot od dziewięciu do jedenastu procent rocznie, maksymalne obsunięcie kapitału od dwudziestu pięciu do trzydziestu procent. I portfel agresywny, tak zwany długoterminowy wzrost. Dla inwestorów poniżej czterdziestego roku życia wysoka tolerancja ryzyka. piętnaście procent obligacje, głównie wysokodochodowe i rynki wschodzące, pięćdziesiąt procent akcje, dwadzieścia procent rynki rozwinięte, piętnaście procent rynki wschodzące i dziesięć procent rynek polski. piętnaście procent nieruchomości, dziesięć procent surowce i dziesięć procent aktywa alternatywne, kryptowaluty czy arbitraż walutowy. Oczekiwany zwrot od dziesięciu do trzynastu procent rocznie, maksymalny drawdown od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu procent. Jak to zrobić praktycznie w Polsce? Narzędzia dostępne dla polskiego inwestora to E T F-y na polskiej giełdzie i giełdach zagranicznych. Obligacje skarbowe bezpośrednio na stronie obligacje skarbowe kropka p l, e, albo w banku P K O B P, nie we wszystkich placówkach. Rejty zagraniczne, brokerzy oferujący dostęp do światowych rynków. Konkretne instrumenty: polski rynek akcji, rynki zagraniczne, obligacje, nieruchomości, surowce w postaci sztabek i monet fizycznych. Jak przeprowadzać rebalancing? I co to jest rebalancing? Rebalancing to proces przywracania oryginalnych proporcji w portfelu. Gdy akcje rosną szybciej od obligacji, ich udział w portfelu rośnie. Rebalancing oznacza sprzedaż części akcji i dokupienie obligacji. Dlaczego rebalancing działa? To jedyny sposób na kupowanie tanio, sprzedawanie drogo, bez próby przewidywania rynku. Automatycznie sprzedajesz aktywa, które podrożały, sprzedajesz drogo i kupujesz te, które staniały, kupujesz tanio. I teraz podam kilka strategii rebalancingu. Rebalancing czasowy, co kwartał, co pół roku, co rok. Prosty w implementacji, może ignorować duże odchylenia przez długi czas. Rebalancing progowy, gdy alokacja odchyli się na przykład o pięć procent od celu. Przykład, gdy akcje mają być czterdzieści procent, a są czterdzieści pięć procent, czas na rebalancing. Rebalancing progowy jest bardziej responsywny na zmiany rynkowe.
I rebalancing mieszany, sprawdzanie co kwartał, działanie przy odchyleniu powyżej pięciu procent. Rebalancing mieszany jest najlepszy. I uwaga na koszty, prowizje maklerskie, różnice pomiędzy kupnem a sprzedażą, czyli tak zwany spread, podatki od zysków kapitałowych. Jak można zoptymalizować to? Używaj nowych wpłat do rebalancingu zamiast sprzedaży. Grupuj transakcje. Wykorzystuj konta do optymalizacji podatkowej typu I K E i I K Z E. Przykład praktyczny: portfel za sto tysięcy złotych. Docelowo sześćdziesiąt procent akcji i czterdzieści procent obligacji. Po roku akcje wzrosły do siedemdziesięciu tysięcy, obligacje do czterdziestu dwóch tysięcy. Nowa wartość sto dwanaście tysięcy złotych. Nowa alokacja sześćdziesiąt dwa i pół procent akcje i trzydzieści siedem i pół procent obligacje. Jak zrobić rebalancing? Sprzedaj akcje za dwa tysiące osiemset złotych i kup obligacje za dwa tysiące osiemset złotych. Nowa alokacja sześćdziesiąt procent akcje, czyli sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście i czterdzieści procent obligacje, czterdzieści cztery tysiące osiemset. Jakie są podatki? Podatek od zysków kapitałowych dziewiętnaście procent. Przy kontach I K E i I K Z E można ten podatek zachować, jeżeli wypłacimy pieniądze w momencie przewidzianym w tych programach. Musimy zapłacić również podatek od dywidend dziewiętnaście procent i tutaj przy I K E i I K Z E też możemy zachować ten podatek i go nie płacić. Obligacje skarbowe również dziewiętnaście procent od zysku, chyba że są kupione w ramach programów I K E i I K Z E. Jeżeli chodzi o I K E, to limit w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, który jest nałożony, to jest dwadzieścia sześć tysięcy dziewiętnaście złotych i tutaj jest podatek odroczony do emerytury. W przypadku I K E jest to kwota dziesięć tysięcy czterysta siedem złotych i sześćdziesiąt groszy, ulga podatkowa plus podatek przy wypłacie. Te programy są idealne na długoterminowe inwestycje w akcje. Kolejna optymalizacja to kompensowanie zysków ze stratami. Straty można kompensować z zyskami i stratami.
w danym roku, a straty też można odliczać w kolejnych pięciu latach. Należy planować realizację zysków i strat. Optymalizacja to również wybór właściwych instrumentów. Obligacje skarbowe zamiast obligacji korporacyjnych, E T F-y akumulujące zamiast dystrybuujących, inwestycje w aktywa nieopodatkowane, na przykład złoto fizyczne, które po pół roku od daty zakupu jest nieopodatkowane podatkiem od zysków kapitałowych. W przypadku optymalizacji też liczy się timing realizacji zysków, przesuwanie zysków na kolejny rok podatkowy, wykorzystanie sześciomiesięcznego okresu dla surowców w formie fizycznej. Narzędzia pomocnicze dla Twojego portfela to dedykowane aplikacje do śledzenia podatków, prowadzenie szczegółowej księgowości inwestycji, konsultacje z doradcą podatkowym przy większych kwotach. Narzędzia do śledzenia portfela to Google Sheets z szablonami, Portfolio Performance i aplikacje brokerów. To są bezpłatne, natomiast płatne opcje to jest Morningstar Premium i Bloomberg Terminal dla profesjonalistów. Co powinieneś śledzić? Alokację aktywów. Czy je idziesz zgodnie z planem? I jakie są Twoje wyniki? Czy radzisz sobie, porównując siebie z benchmarkami? Jaki miałeś największy spadek wartości? I korelacje, czy Twoje aktywa działają niezależnie? Jak często powinieneś monitorować? Jeżeli chodzi o wartość portfela, to miesięcznie. Jeżeli chodzi o alokację, to kwartalnie. Jeżeli chodzi o wyniki, to rocznie. I strategia co trzy pięć lat lub przy zmianach życiowych. Na końcu tego filmu link do darmowego szablonu Google Sheets, który zawiera kalkulator kosztów brokerów, kalkulator rebalancingu i kalkulator opłacalności I K E i I K Z E. Pamiętaj, każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Nawet najlepiej zdywersyfikowany portfel może tracić na wartości w krótkim czasie. Kluczem jest długoterminowe myślenie i systematyczne podejście. Podsumujmy najważniejsze rzeczy z dzisiejszego odcinka. Dywersyfikacja to fundament, nie stawiaj wszystkiego na jedną kartę. Różne klasy aktywów reagują inaczej na te same wydarzenia.
Twoja alokacja powinna odzwierciedlać Twój wiek, cel i tolerancję ryzyka. Rebalancing to jedyny sposób na automatyczne kupowanie tanio i sprzedawanie drogo. Optymalizacja podatkowa może znacząco zwiększyć Twoje długoterminowe zwroty. Jeśli chcesz budować swój zdywersyfikowany portfel, określ swój profil ryzyka. Wybierz odpowiednią alokację. Otwórz konta u brokerów z dostępem do różnych klas aktywów. Zacznij od małych kwot i stopniowo zwiększaj inwestycje. Ustaw kalendarz dla regularnego rebalancingu. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Napisz w komentarzu, jaką masz alokację aktywów lub zadaj pytanie, które Ciebie nurtuje. Pobierz darmowy szablon, zapisz się na bezpłatne konsultacje. Link do kalendarza w opisie tego filmu. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!